Ślicznie wyglądasz. Co ja bym bez pani zrobiła? Widzimy się za dwa tygodnie. Wielkie dzięki. Pa! Wyglądasz pięknie. Dzięki. Podcięła mi tylko końce. Naprawdę? Odwiedziesz mnie do szkoły? Nie, znam świetne miejsce. Co ty na to? A, jest

Ponoć ty powiedziałeś Celinie o Cierliderkach. Gdybyś do nich dołączyła, spędzalibyśmy ze sobą więcej czasu. Naprawdę tego chcesz? Jasne. Ale ja. Czasem czujesz, że chcesz. Być już z Sabrino. Naprawdę tak myślisz? Bo ciągle mówisz o niej miłe rzeczy. Przestań. Zawsze ją chwalisz. Ale ciebie nie muszę, bo cię kocham z całego serca. Naprawdę. Ale. Czemu się tak zachowujesz? Mów mi miłe rzeczy. Przecież ciągle ci je mówię. Nie, mam ci powiedzieć coś miłego? Nigdy nie mówisz. Może pójdziemy gdzie indziej? Tam jest Dante. Cudownie. To chodź. Coś ci pokażę. Nie widziałaś Luchan? Nie. To ja będę na środkowym korytarzu. Nie możesz tam teraz iść. Czemu nie? Bo nie. Bo co? Bo to. Ale czemu? Raquel i Teo się tam zabawiają. Co? co? Raquel i Teo? Tak. Roberta, nie. Z drogi. Mogę? Będę świadkiem. Co za świnie? Chciałam powiedzieć Ruchana, ale jej nie spotkałam. Zabiłaby się. Ale tak nie można. Co za świnie? Racja. Proszę o ciszę. Na kolana. Co jest? Ty też. Pamiętacie? Co? Zaproponowałem, żeby się zrzucić na sprzęt grający. Tak. I tak jak obiecałem... Mamy go! Brawo! Z tego co wiem, ma największą moc na rynku. Pomóżcie. Za Zaje fajne. Można go podłączyć do telewizora, DVD i ma kino domowe gwiazd Spójrzcie na to. Świetne. Włącz tę płytę. A teraz cicho. Jest Czas posłuchać dziewczyn z hasz. <śmienic> Nic nie jest dla mnie ważniejsze od ciebie. Cały czas o nas myślę. Ja też. Pamiętasz pobyt na wyspie? Byliśmy wtedy sami. Nie było nikogo.

Kontynuamos en los 40 principales. Con Fanclub rebelde. So rebelde, so rebelde. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Krulikiewicz.